A jak y, załatwiałeś sobie wejścia do y, tych programów?
Jak sobie załatwiałem?
Dzwonił, dzwoniłeś, nie wiem, do
Wtedy to się dzwoniło na numer stacjonarny i trzeba było się zapisywać. Tak! Ale jaja, tak. O, jeszcze na program, znaczy na nagrania jeździłem tych Miodowych Lat. To był serial nagrywany z publicznością. I wtedy pamiętam, tak, był numer stacjonarny do redakcji i była osoba, która zajmowała się widownią.
publicznością, tak?
Tak, ale ja trzeba było na stacjonarny dzwonić, no.
Wiesz co, pytam, pytam, pytam o to, bo y, jak cię słucham, to uśmiecham się, bo ja z kolei miałem taką jazdę na radio.
No.
Zresztą ta szyba za tobą to, to też właśnie z tego powodu, między innymi, że mam jazdę na radio. Ja właśnie dzwoniłem do stacji radiowych jako ośmiodziesięcioletni chłopiec, pytając, czy mogę przyjechać i obejrzeć, jak wygląda stacja od kuchni. Więc jak dzisiaj opowiedziałeś tą historię, to tak jakoś mi się y, miło i wesoło zrobiło, bo mamy podobną, tylko ty telewizja, ja bardziej radio.
A ja dzwoniłem do radia, do radiostacji, tam było coś takiego jak informacja imprezowa i tam się y, wejściówki na imprezy zdobywało. Tak, i wtedy zdobyłem zaproszenie na imprezę urodziny Nowiki, Kasi Nowickiej i zaraz po tutaj spotkaniu z tobą właśnie jadę spotkać się z Kaśką.
No to pozdrów serdecznie. Kiedyś pracowaliśmy w jednym radiu razem, bardzo Kasię lubię.